Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w sto jedenaście dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, coś mi od wczoraj nie idzie z tym wstawianiem filmików. Wczoraj najpierw wstawiłam filmik z dnia poprzedniego, niechcący. Opis, wszystko było dobrze, tylko nie film, nie ten. Się zorientowałam dopiero jak się wgrało, więc musiałam go usuwać i jeszcze raz wstawiać poprawny. A dzisiaj przed chwileczką skończyłam nagrywanie i przekroczyłam dosłownie o pół sekundy czas, który mam na filmik i muszę nagrywać jeszcze raz. Ale trudno się mówi. Dla mnie to nie jest nic złego, ze względu na to, że ja, jak już mówiłam nieraz, kocham to robić i, i no cóż, no. Czasami się zdarza. Yy, kochani, w pierwszym, yy, na początku chciałam się z Wami podzielić yy, takimi moimi refleksjami, jak również wczorajszym doświadczeniem yy, i co się zmieniło. Yy, tak, żebyście wiedzieli mniej więcej, czego możecie się spodziewać, chociaż każdy z nas inaczej będzie to odbierał, bo każdy z nas jest na innym poziomie. A dzielę się z Wami tym, żebyście no, mieli świadomość, że to robi jakąś zmianę, tak? Oczywiście dla każdego będzie ona inna, bo każdy z nas też czegoś innego oczekuje może, tak? Po, po tym wyzwaniu, więc mm, tak, pierwsza moja obserwacja to yy, no, jak na razie nie ruszyliśmy y, czakry Gwiazdy Ziemi ani czakry y, Gwiazdy Duszy, y, ale z tego, jak obserwuję y, lekcję, y, to moja refleksja jest taka, że Kyle nas do tego przygotowuje. W pierwszej lekcji e, mieliśmy przecięcie więzów, czyli wszystkiego tego, co nas blokuje, wstrzymuje. Podejrzewam, że Pod, no, zakładam, że jest to po to, żebyśmy mogli się w pełni otworzyć na te czakry. W drugiej lekcji uzdrawianie, więc no, to jest takie wsparcie tego procesu. E, natomiast e, dzisiejsza lekcja będzie o ochronie i e, nie będziemy dzisiaj pracować z żadnym z archaniołów. Natomiast chciałam Wam się z Wami się podzielić właśnie moim doświadczeniem. Ja wczoraj robiłam medytację z Archaniołem Michałem, właśnie z Czas dla Duszy.
Jeszcze raz Wam polecam tą medytację, jeżeli nie korzystaliście, bo tam również jest oczyszczanie, uzdrawianie wszystkich czakr podczas tego procesu, więc to, że tak powiem, jeszcze bardziej Was wzmocni energetycznie. Ale ja robię medytację z archaniołami wieczorem, przed spaniem, dlatego że to jest bardzo mocna energia dla mnie. I po takiej medytacji jestem gotowa do spania. No i co się... Oczywiście zrobiłam medytację, zrobiłam modlitwę, która była podana w, wy mieliście w opisie pod filmem i ja w książce. I tak, spałam jak dziecko, a dzisiaj rano obudziłam się tak pełna energii, tak pełna radości, tak, z takim pozytywnym nastawieniem do wszystkiego, jak już dawno nie miałam. Zauważyłam też, że im bardziej, im wyżej idziemy, tym bardziej rośnie moja energia. Na początku przy pracy z czakrą korony moja energia była bardzo niska, ale to ja Wam wtedy też wspominałam, że to najczęściej się właśnie tak u mnie dzieje, kiedy dochodzi do jakiejś transformacji, ponieważ ciało fizyczne potrzebuje chwili czasu, żeby się dostosować do ciała energetycznego, które robi się nowe albo zwiększa swoją objętość i gęstość. Także tak, na pewno, na pewno pozytywnie. Jestem ciekawa, jaka zmiana się zadzieje po medytacji z Archaniołem Rafałem i po modlitwie. Ja zawsze bardzo pozytywnie się czuję po, po kontakcie z Archaniołem Rafałem. Ale medytacji właśnie z czasu dla duszy o Archaniele Rafale jeszcze nie robiłam, więc jestem mega ciekawa, jakie doświadczenia, jak ja to poczuję, jak energetycznie to odczuję i jak ja będę się fizycznie po niej czuła. Dobrze, kochani, przejdźmy do lekcji. Lekcja siedemdziesiąta trzecia to duchowa ochrona. I tu Kyle używa określeń oczyść, tonizuj, nawilż. I na pewno słyszeliście o tych określeniach, ponieważ są stosowane w kosmetyce. E, przy oczyszczaniu, tonizowaniu i nawilżaniu naszej twarzy na przykład, tak? E, ale w ten sposób właśnie Kyle dba o swoją e, energię i większość ludzi traktuje swoją energię jak śmietnik. I tu Kyle przeprasza i nie przeprasza za tę szczerość. Ale wiecie, kochani, wydaje mi się, że wynika to po prostu po pierwsze z nieświadomości ludzi, że o energię swoją należy dbać.
A nawet jeżeli jesteśmy świadomi swojej energii, z tego, że mamy pole energetyczne, że mamy aurę, że mogą się do nas różne rzeczy przyczepiać, to nie wiemy, jak to robić. No ale dzisiaj się dowiemy. Osobiście Kyle wierzę, że ochrona własnej osoby oraz swojej przestrzeni jest kluczowa, aby rozwinąć się duchowo i wzmocnić swoje wibracje. I ja też tak uważam, że im bardziej się tutaj uczę technik, jak zadbać o swoją energię, jak się chronić, jak właśnie usuwać wszystko to, co się do mnie przyczepia, tym lepiej się czuję. I fizycznie, i mentalnie, i emocjonalnie po prostu tak bym rozkwitała, o, <laughs> tak Wam powiem. Bardzo często podczas jednodniowych warsztatów nie kładzie się też dużego nacisku na ochronę duchową i to trochę martwi Kyle'a, dlatego że troszczy się o ludzi i chce dla nich jak najlepiej. I teraz uważajcie. Wszyscy czujemy się wycieńczeni i zagrożeni, kiedy stykamy się z energią, która z nami nie współgra. I taką energię może wytwarzać miejsce lub osoba. I wielu z nas nauczyło się podnosić gardę, ale na ogół robimy to za późno. Można to uznać jako gardę, można to uznać jako tarczę. I zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego robimy to za późno. Z własnego doświadczenia Kyle wie, że kiedy podnosił własną tarczę ochronną, czuł się jeszcze bardziej wycieńczony niż przedtem. Dlaczego? Ponieważ zatrzymywał negatywną energię w środku. I prawdopodobnie wielu z nas również niejednokrotnie było w takiej sytuacji. I właśnie jak ja miałam sytuację z, tą nieprzyjemną sytuację w pracy z mobbingiem i trafił mi się właśnie pierwsza sytuacja, pierwszy dzień, kiedy pojawiły się stany lękowe, to na następny dzień, jadąc do pracy, całkowicie intuicyjnie jakby poprosiłam swojego anioła stróża, żeby otulił mnie swoimi skrzydłami, kiedy już tam na, będę na, na miejscu. Znaczy już teraz, ale jak już jak będę na miejscu, to żeby cały czas mnie chronił swoimi skrzydłami, żeby żadna negatywna energia się do mnie nie podczepiła. Czyli in, intuicyjnie i tak w zasadzie instynktownie wyczułam, że lepiej już się ochronić, zanim tam dotrę. I faktycznie przez dwa dni, kiedy stosowałam tą ochronę mojego anioła stróża, to jakby ta osoba się odbijała od tego pola. Ona próbowała atakować, próbowała coś wyszukać, natomiast zostawała z niczym, odbijała się i odchodziła. I przez dwa dni było ok, a trzeciego dnia zapomniałam i się zaczęło dawaj od nowa.
Yy... I teraz, kochani, czas na prawdziwy przełom. Kiedy stykamy się z niechcianą energią, to Kyle tu używa słowa, że musimy przeprosić obecnych, wyjść na przykład do toalety i przeciąć przewody według wskazówek z lekcji siedemdziesiątej pierwszej, czyli zwrócić się do Archanioła Michała i podziękować mu, wezwać go i podziękować mu za odcięcie tego, co nam nie służy, żeby poodcinał wszystko, co nas łączy z negatywną energią, tak? Tego miejsca, tych ludzi, to już wtedy możemy spersonalizować, tak? E, dopiero potem możemy wznieść tarczą ochronną. Jeżeli najpierw nie odetniemy się od źródła problemu, to zatrzymujemy tę negatywną energię wewnątrz tego pola naszego ochronnego, a wtedy ta energia nas jeszcze bardziej męczy, osłabia i wyniszcza. I dziś, zadaniem na dzisiaj jest oczyszczenie, stonizowanie i nawilżenie swojej aury. I jak to działa? Oczyszczanie, no to przecinanie więzów, aby pozbyć się negatywnej energii. Jeżeli z taką sytuacją się spotkamy, no niespodziewanie, bo nie zawsze się spodziewamy, że coś się negatywnego zadzieje, albo że się poczujemy na przykład, że ktoś od nas ciągnie, to wyjść do łazienki, jeżeli tego potrzebujemy. I tu Kyle mówi, że energia, nasza energia jest ważniejsza niż dobre maniery. Drugim krokiem jest tonizacja i to jest powiedzenie sobie, że jesteśmy boską istotą światła i mamy nieskończony potencjał. To wysoko uniesie nasze wibracje. I na końcu nawilżenie, czyli stworzenie tego pola ochronnego wokół nas. I można to zrobić poprzez przywołanie wszechświata lub swojego anioła stróża, tak jak ja to zrobiłam. Ulubionego świętego lub kogoś w niebie, komu ufasz i możesz powierzyć swoje bezpieczeństwo. To jest wybór indywidualny, każdy z nas może to zrobić po swojemu i poprosić kogo chce. Ważne, żeby ufał tej istocie, do której się zwraca. Jak również możemy zrobić to sami, wyobrażając sobie pole ochronne o dowolnym kolorze otaczające nas i naszą aurę. I najlepiej zrobić to w postaci kuli, która nas otacza, ponieważ nasza aura jest wokół nas nawet czasami do metra, więc warto, żeby to była spora kula. Albo można postawić tarczę, tak? Kochani, tu Kyle mówi, zabierz się za to, zrób co do ciebie należy, zabrnęliśmy już tak daleko. Wiesz, jak to działa, oczyść swoje wibracje i otocz ochroną swoje światło. Wiem, że potrafisz. Ja też wiem, że potraficie.
Jesteś na drodze do sukcesu. I wierzę, że wszyscy jesteśmy na tej drodze do sukcesu. I im bardziej zadbamy o, o swoją energię i o siebie, tym łatwiej nam będzie się rozwijać i wzrastać, tym będziemy lepszą wersją siebie, a ponieważ będziemy mieć wysokie wibracje, będzie nam się z łatwością i lekkością manifestowało do naszego życia wszystko to, czego pragniemy. Więc tutaj też chciałam Wam powiedzieć, że wydaje mi się, kochani, że te techniki, które z tym, z którymi nam się, z którymi Kyle się tutaj z nami dzieli, są też fantastyczne, żebyśmy mogli z nich korzystać na co dzień i wtedy, kiedy czujemy taką potrzebę. Bo jeżeli wiemy na przykład, że codziennie będziemy się stykać z taką energią, to możemy sobie codziennie przed wyjściem z domu zrobić taki krótki proces, bo to zajmie z trzy minutki. I w ten sposób nie narażamy się na żadne energie, które mogą nam zepsuć humor, obniżyć wibracje, czy na nas jakoś wpłynąć. A poza tym, tak jak już mówiłam, nawet jeżeli się zdarzy, że się nie zabezpieczymy, to możemy potem po, po powrocie do domu sobie zadbać o siebie i się oczyścić i wtedy mieć dobry humor i dobrą energię dla nas, dla naszych bliskich i dla siebie samych, tak? Więc myślę, że są to techniki, które mogą z nami zostać na, na długo, a nawet do końca życia, żeby pomóc nam dbać o siebie właśnie od tej strony duchowej, tak? Od strony energetycznej. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Jutro kolejna technika, z tego co tu widzę. Ja tutaj zerknę. Tak, kochani, ale już zmierzamy w stronę, w stronę czakr, ale będziemy do tego mocno przygotowani, więc ja myślę, że po prostu energia tych czakr jest potężna, więc potrzebujemy się do tego dobrze przygotować. Kochani, życzę Wam samych cudowności, cudownego wieczoru, bądź cudownego dnia, w zależności od tego, kiedy oglądacie, bądź jednego i drugiego. Życzę Wam, żebyście odczuli i skorzystali z tych technik i żeby przyniosło to Wam dużo radości i dużo energii. Pozdrawiam ciepło, do jutra, Magda.